Zadanie. Oblicz wartość wyrażenia. Przykład zaczniemy od spotęgowania pierwszego elementu. W mianowniku mamy minus 3 do kwadratu. Minus 3 razy minus 3 to jest plus 9, ponieważ parzysta liczba minusów w iloczynie daje Ci liczbę dodatnią, a nieparzysta ilość minusów w iloczynie daje Ci liczbę ujemną. Czyli w mianowniku będziemy mieć plus 9, a w liczniku minus 9. Właśnie, dlaczego w liczniku mamy minus 9, a nie plus 9? Czym różnią się te dwa wyrażenia? Zwróć uwagę, specjalnie dobrałem taki przykład, abyś zrozumiał. Tutaj masz minus w nawiasie, czyli ten minus w iloczynie występuje dwa razy, tak jak już mówiłem. Zaś w liczniku mamy 3 do potęgi drugiej, czyli 3 do drugiej to jest 9, a tutaj nie ma nawiasu, czyli ten minus występuje tylko raz. Następnie 2 do zerowej to jest 1, a minus 2 do trzeciej to jest minus 8. Dalej, w mianowniku pojawi się na pewno czwórka, 2 razy 2, a w liczniku minus ósemka. Zauważ, to jest minus przepisany, a to jest minus z wymnożenia minus dwójki do potęgi trzeciej. Minus 9 przez 9 to jest minus 1. Ten minus możemy wyrzucić na początek. Mamy minus 1 ósmą. Ten minus również możemy zrzucić na dół i dwa minusy w efekcie dają nam plus 8 przez 4, czyli 2. Plus 2 minus 1 daje nam jedynkę. I minus 1 ósma została przepisana. 1 minus 1 ósma to 7 ósmych. Kolejny przykład. Zadecydujmy, czy pierwsza liczba jest dodatnia, czy ujemna. Pierwsza liczba jest ujemna, gdyż nie ma tutaj nawiasu, czyli minus występuje tylko raz, a 1 i 2 jest podniesione do potęgi drugiej, czyli minus 1,44. Następnie w drugim elemencie wymnażamy minus 2 do potęgi piątej, czyli masz minus 2 razy minus 2 razy minus 2 razy minus 2 razy minus 2, to daje nam w efekcie minus 32. Pamiętaj o minusie, mamy nieparzysty wykładnik. Dalej mamy minus, który przepiszemy, a w nawiasie otrzymamy również liczbę ujemną, gdyż minus 1 druga razy minus 1 druga razy minus 1 druga to jest minus 1 ósma. Zatem zwróć uwagę, masz na początku minus, a wewnątrz masz minus 1 ósmą. Minus 1,44 przepisuję. Ten minus można zrzucić na zewnątrz, czyli mamy minus 8, 32 na 4 to 8. I tutaj dwa minusy dają nam plus 1 ósmą, czyli inaczej 0,125 tysięcznych. Tutaj masz minus 1,44 i minus 8, czyli tutaj masz długu, tak jakby złoty 44, tutaj masz długu 8 złotych, czyli razem mamy długu z tych dwóch elementów minus 9,44. Na plusie mamy 0,125 tysięcznych. Po zsumowaniu mamy minus 9,315 tysięcznych.